Pogoda na jutro to polski komediodramat w reżyserii Jerzego Stuhra, z nim w roli głównej, a powstał w dwa tysiące trzecim roku. Gdybym miał opisać ten film dwoma słowami, to byłyby to słowa arcymądry. Jest to naprawdę bardzo mądry film moim zdaniem. I oczywiście też, co za tym idzie, życiowy film. Komediodramat, tak jak już wspominałem, jest jednym z moich dwóch, trzech ulubionych gatunków filmowych. Także przez to dodatkowo ten film ma u mnie dodatkowe punkty. Już trochę poniekąd na samym starcie. Jest to na pewno najlepszy film wyreżyserowany przez Jerzego Stuhra i także z jedną z jego lepszych ról w jego późniejszej karierze aktorskiej. Bo później już nie przypominam sobie, żeby w jakichś produkcjach zagrał dużo lepiej niż tutaj. Tak naprawdę aktorsko to chyba jego ostatnie dobre czasy do dzisiaj. Być może już więcej ten aktor nie zagra, bo chodzą takie głosy, że też stan zdrowia nie pozwala. No ale w każdym razie fakty są takie, że, że to już jest jedna z ostatnich jego znaczących ról. I teraz do sedna, do fabuły tego filmu. Jerzy Stuhr gra tutaj Józefa Kozioła, człowieka, który w latach komuny w jakiś sposób walczył z systemem i przez to, że naraził się P R L-owskiej władzy, był poniekąd zmuszony opuścić rodzinę i schować się przed represjami, które go spotkały. Drobnym szczegółem okazuje się to, że rodzina wcale tak tego nie odbiera i po latach, kiedy on wychodzi z ukrycia, mi-, mijają lata. Opuszcza tak naprawdę rodzinę na kilkanaście lat. Następują w kraju zmiany ustrojowe, a on po prostu okazuje się, że dużą część tego czasu spędził w klasztorze i właśnie członkowie rodziny znajdują go, kiedy grupa klasztorna ma występ muzyczny na jakimś festiwalu czy, czy czymś podobnym. Taki jest początek tego filmu. Znajdują go jego żona i dorosły syn i zabierają go do domu. Wydawałoby się, że z troski, a tak naprawdę przede wszystkim chodzi ich, im o ich interesy. Nasz bohater kompletnie nie może odnaleźć się w nowej rzeczywistości. Dla niego ten świat, który jest poza murami klasztoru, wydaje się obcy. Bohater go kompletnie nie rozumie, nie rozumie tych mechanizmów nim rządzących. Można powiedzieć, że jest takim poczciwym przegrywem, trochę też nieudacznikiem, ale tak jak mówię, poczciwym.
Więc on jest w centrum tej historii i moim zdaniem temu bohaterowi mamy przede wszystkim kibicować, aby jakoś znalazł w tym wspólną nić porozumienia z rodziną, którą opuścił przed laty, a nie tej rodzinie, gdyż rodzina w tym filmie jest przedstawiona z, z negatywnej strony, tak mi się wydaje, jeśli dobrze rozumiem, jeśli właściwie rozumiem ten film, bo tak jak mówię, przygarniają go, ale robią to tylko z egoistycznych pobudek, także jego żona go przygarnia z powrotem do domu, ale tak jak to robiła jeszcze zanim on opuścił rodzinę, zdradzała go, zdradza go z jakimś szemranym facetem. On sam, czyli Kozioł, ma mieszkać w garażu, a nie w żadnym spokoju, tylko po prostu w garażu, tak jakby jakiś bezdomny. Także nasz bohater naprawdę nie ma łatwo. No ale postanawia w jakiś sposób pomóc każdemu członkowi swojej rodziny, bo tak naprawdę każde z jego dzieci, z jego trójki dzieci tego potrzebuje. Syn Marcin, grany przez Maćka Stuhra, czyli oczywiście prawdziwego syna Jerzego Stuhra, jest jakimś doradcą politycznego oportunisty tak naprawdę, który szuka tylko poklasku wyborców, żeby zdobyć głosy. Czyli robi to, co większość polskich polityków. Szuka naiwniaków, którzy uwierzą w jego bajki. No a, a syn Marcin doskonale to rozumie i robi wszystko, żeby dostać z tej pomocy, z tego doradztwa wizerunkowego dla tego polityka jak największą kasę, żeby się po prostu ustawić. Ola, jedna z dwóch córek Józefa Kozioła, pełni rolę erotycznego eksponatu, gdyż bierze udział w jakimś serialu erotycznym live, który się odbywa w jakimś pomieszczeniu, które jest oddzielone od widowni, która na to patrzy taką olbrzymią szybą. No i nasza Ola pełni tam funkcję po prostu eksponatu erotycznego, a ojciec, raz odwiedzając to miejsce, ma już po prostu dość tego widoku. Jest to dla niego jakby niepojęte, czym się zajmuje jego córka. No i zostało nam ostatnie dziecko, czyli druga córka, Kinga, która obraca się w świecie narkotyków z jakimiś pewnie dealerami tychże dragów. A tak jak wspominałem, żona jest już ustawiona z innym facetem i taką sytuację zastaje nasz główny bohater w pierwszych piętnastu do dwudziestu minutach filmu. No i postanawia im jakoś pomóc na swój sposób. Całe sedno tego filmu to, że mu się to w jakimś stopniu udaje, ale powoduje przy tym, wydawałoby się, niesamowite trudności i temu synowi, i tym dwóm córkom, i co rusz odwiedza tak naprawdę ten sam szpital w wyniku swoich działań. Nawet pada z jego ust tekst, czy już w tym mieście nie ma innego szpitala? Jeden z lepszych tekstów w tym filmie. A tak naprawdę ten film przedstawia to, co jest naprawdę bardzo życiowe, co występuje w, w dużej części polskich rodzin i nie tylko polskich, ale to jest to specyficznie polski film. Jednak, czy istnieje szansa na porozumienie po tylu latach i jego, jego syn przede wszystkim wyraźnie mu daje mu do zrozumienia, że nie, że on mu tego nigdy nie wybaczy, że zamiast wychowywać dzieci, on walczył za ojczyznę, pewnie w Solidarności i, i modlił się tylko w klasztorze, a ojcostwo porzucił. No i ten film tak dotyka tego tematu w bardzo precyzyjny moim zdaniem sposób. Czy można nadrobić ten stracony czas? Nasz bohater niewątpliwie próbuje to zrobić. No ale koniec końców mu się nie udaje w tym sensie, że tak jakby ich koegzystencja razem jest niemożliwa. Mogą osiągnąć swoje pojmowanie szczęścia tylko osobno. Czyli jego rodzina osobno, a on osobno. Też ta rodzina, powiem, że moim zdaniem jest, jest bardzo niewdzięczna. Nie, nawet nie daje mu szansy. Nie daje mu właśnie szansy. To jest najbardziej przygnębiające w tym filmie, że rodzina nie daje człowiekowi, który się stara jakoś ponownie złączyć swoimi najbliższymi dla siebie osobami, nie ma na to tak naprawdę szans. Ale to dlatego, że ta rodzina na to nie pozwala. Nie pozwala zbliżyć się do siebie. Za dużo urazy według nich. Nasz główny bohater spotyka się z tym, z czym spotyka się wielu ludzi w swoim życiu, czyli z brakiem zwykłego współczucia i starania się popatrzeć na sytuację z innej perspektywy, z innej strony. Nie, bohatera i jego członkowie rodziny oceniają z góry. Widzą tylko powierzchnię sytuacji, nie zagłębiają się w nią w ogóle, nie chcą jej dotykać. Nieważne, jakie były powody tego, że Józef Kozioł zostawił swoją żonę i dzieci na tyle lat, tylko widzieli efekt. Ojciec i mąż nas opuścił, więc jest już dla nas skończony. Nie obchodzi nas, nie obchodzą nas jego tłumaczenia i tak dalej. Oj, to jest sytuacja tak niesprawiedliwa, to jest zachowanie tak niesprawiedliwe, a ludzie uwielbiają odsądzać innych obcych czy swoich bliskich z góry, wydać osąd i nie zagłębiać się dalej w sytuację tego drugiego człowieka.
Jest to mega niesprawiedliwe, tak jak już powtarzam. No i to, co jeszcze jest super intrygujące w tym akurat filmie, to ostatnia scena tego filmu. I tu jest potrzebna trochę oddzielna analiza taka, ma- mała analiza tej końcówki. Bo widzimy naszego bohatera, który po byciu przez miesiąc ze swoją rodziną znowu się od niej oddalił z własnej woli, tym razem już bez tłumaczenia w tym stylu, że to było spowodowane jakimiś pobudkami politycznymi, ale obserwuje ich z ukrycia. No i on ląduje jako bezdomny i obserwuje to, jak się życie ułożyło jego rodzinie po tych wszystkich wydarzeniach, w których udział przez miesiąc, który z nimi był. Ola zamieniła branżę, jest prezenterką pogody w telewizji. Wydawać by się mogło odnoszącą prawdziwy sukces, a Kinga rzuciła około narkotykowe towarzystwo i spotyka się z swoim rehabilitantem, którego poznała po właśnie wypadku, którego doświadczyła w związku z działaniami naszego głównego bohatera. Także wydać było, że wszyscy wyszli na prostą. No już pod sam koniec Kinga jedzie z matką samochodem, a nasz główny bohater znowu ląduje w grupie śpiewającej, ale tym razem wyznawców Harego Krishny. <laughs> No, dla mnie to jedna z scen już przechodzących do klasyki polskiego kina. Gdy Kinga zauważa swojego ojca, mówi o tym matce. Te po chwili wpatrywania się w naszego bohatera, jak, jakby je zamurowało, Kinga jednak chce do niego wyjść znowu. Być może przygarnąć, tak jak to zrobiła jego żona i syn Marcin na początku filmu, ale jej mama ją powstrzymuje i mówi: zostaw. Ja mam ciągle teraz takie przemyślenia, czy to było ze względu na to, że oni się nic nie zmienili tak naprawdę. Powodzi im się znowu, ale się nic nie zmienili i dalej są egoistami myślącymi tylko o sobie. Nie chciała zapraszać znowu męża do swojego życia, ich dzieci, dlatego że uważa, że znowu zrujnuje im je, czy też używa tych słów i przejeżdża obok niego tak kompletnie beznamiętnie, po prostu go ignorując. Dlatego właśnie uświadomiła sobie, że powinni być osobno. Ona i dzieci w jednym miejscu, a on w drugim. Pod koniec tego filmu, na tej scenie, że jest on szczęśliwy, będąc tam, gdzie jest. I czy właśnie, czy ta żona zrozumiała, że oni są szczęśliwi i on jest szczęśliwy w takim miejscu, jakim, jak, w jakim są. Nie daje mi to do tej pory spokoju. To zawsze się zastanawiam, gdy ten film oglądam, właśnie szczególnie ten jego, tą, tą jego końcową scenę. Jak, dlaczego powiedziała zostaw do, do swojej córki. Czy właśnie ze względu na to, że ta rodzina była do końca egoistami, przynajmniej ta matka była egoistką, czy jednak zrozumiała, że lepiej będzie dla wszystkich, kiedy będą osobno. Ojciec osobno, a reszta jego rodziny osobno. Dlatego ten film jest do tej pory, ogląda mi się go świetnie i jest bardzo mocarnie słodko-gorzki. Ja takie filmy uwielbiam. Dlatego Pogoda na jutro jest dla mnie jednym z najlepszych polskich filmów dwudziestego pierwszego wieku. Jest to też zdecydowanie najlepszy film, w którym gra duet ojciec i syn, czyli Maciej Stuhr i Jerzy Stuhr. Zrobili chyba bodajże trzy filmy razem, ale ten jest zdecydowanie najlepszy. Także to by było tyle o tym filmie. A w następnym przyjdzie kolejna bajka Disneya, Zaplątani. Pozdrawiam wszystkich, cześć.
Mamo, zobacz. Zostaw.